Okej, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Lecimy dalej i specjalnie dla Skaraba Music.
Ta, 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 ta.
Mm. Trzymajcie za mnie kciuki. No, mhm, tak. Już padłem. Nie ma tak z faila na dzień dobry. Wiecie co, może mi się uda tą planszę dzisiaj dokończyć. Kto wie. Jak dziecko. Nie! Nie! Kurde. <laughs> Skarab, słuchajcie, wpadł w trans. Spirytystyczny. Nie! Błagam! Nie! Nie. Tum, tum. <laughs> Kurde, znowu sfailowałem chyba z pięć razy. To nie jest fajne.
Kocham ten utwór.
On mi się zawsze z T-Rexem kojarzy.
A mi się zawsze kojarzy z jakimś uciekaniem przed czymś.
No bo tam w sumie się trochę spierdziela. Jej, udało się, mamy, słuchajcie, ołowiane.
Ale nie, mi się kojarzy z takim uciekaniem tak jak w dwójce przed po smogu, tak? Tak się wszystko wali i tak dalej.
A, no może troszkę. A niż poza jedynką go nigdzie chyba nie używali, nie? Z tego co pamiętam.
Nie no, był podobny motyw.
Taki sam?
Peru.
Gdzie?
Trochę przerobiony, ale był podobny.
Nie, nie, ja mam na myśli, że już w klasykach nieużywany potem był.
No, w klasykach już nie, ale był w Anniversary przerobiony, tak?
No to tak, no. Ja <clears throat> nie uważam Anniversary jako klasyka, nie wiem jak ty.
No nie, ale bardzo ładnie odzwierciedlili ten motyw.
Małpa!
Bardzo mi też się podoba tamta wersja.
W ogóle oglądałem krótkiego let's play, znaczy let's play, gameplaya z Tomb Raider Chronicles z wersji na Dreamcast. I nie widzę wielkiej różnicy, <laughs> szczerze.
Aha.
Czekajcie, bo muszę tutaj... Dobra. Bo ogólnie jak pamiętacie, musimy pobadać kolejne tutaj drzwiczki. Teraz tak.
<clears throat>
Mamy tutaj, że Skarab, zapamiętaj, przedostatni i środkowy i ewentualnie pierwszy. Dopamiętasz? <laughs> Dobra, to ty zapamiętaj przedostatni i środkowy, a ja ewentualnie pierwszy, ok?
Nie. <laughs> Dobra, przedostatni środkowy.
No i, i ewentualnie pierwszy. <laughs>
Nie, to ty już ewentualnie pierwszy.
No tak, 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 ja, ja, ja. I lecimy, kochani widzowie. No nie, Lara.
Robi ci bonus track.
Nie, nie, ja mówię do Larki, wiesz?
Co?
Do Larki mówię, bo ona mi tutaj spada. Dobra, yy, przedos...
To ja ci robię bonus track.
Dziękuję. I Teraz...
Dum. Dum, dum.
Ale w niektórych momentach jest dłuższy to dum dum, nie wiem, czy zauważyłeś.
Dum, dum, dum. Słucham?
W niektórych momentach to dum dum jest dłuższe. Nie wiem kiedy.
No jest. To ci zrobię jeszcze dłuższe. Dum, dum.
<laughs>
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
Jak widzicie, Skarab jest wirtuozem gry na ustach.
Tak, beat, beatboxer. Tomb Raiderowy.
Ale powiem ci, że beatboxerzy muszą mieć jedną fajną umiejętność, ale to już poza wizją opowiem, którą zapewne ma.
Szybkiego poruszania ustami?
Na przykład. <laughs>
O.
Okej, słuchajcie, lecimy, tutaj chyba będzie małpka.
Małpka Bonobo?
Mm, właśnie, słuchajcie, oni mnie kojarzą z małpami Bonobo. Czy to jest naprawdę, czy to jest, czy oni mają rację? Napiszcie mi w komentarzach. I poczytajcie na, najpierw o tych małpach.
Nie, obejrzyjcie na YouTubie filmik stosowny.
No, z takim fajnym lektorem.
<laughs>
I ja jestem ma...
I fajną akcją na filmie.
Ja jestem małpą Bonobo.
<laughs>
Chociaż w pewnym sensie ma to jakieś tam swoje pokrycie. I idziemy tutaj...
Pewnym, stuprocentowym.
<laughs> O, i tutaj będzie ten... Tu bardzo mi się podoba...
Wszystko, co jest tam powiedziane, wszystko ty lubisz, wszystko popierasz, wszystko rozgłaszasz.
<laughs> Ale tam nie ma jedzenia. Tego w sumie tylko nie ma.
No nie ma, ale możemy ci tam wcisnąć wersję z bananem, nie?
A no widzisz, no. I słuchajcie, yy, pamiętacie, jak tutaj był filar, prawda? Przed sekundą. To teraz Lara siłą swoich nadludzkich mięśni wyciągnęła ten filar i zrobiło się takie małe boom. I teraz możemy, słuchajcie, drodzy widzowie, iść tędy. Nie znasz jeszcze jakieś mity o Midasie, czy nie?
Nie. Tylko to, co mówiłem.
A może jakiś wymyślisz? Może jakiś wymyślisz na spontanie?
Król Midas chciał się przerobić na złoto, ale ponieważ król Apollo mu nie pozwolił i dał mu możliwość przerobienia się na srebro, jednak Midas nie był zadowolony i zażyczył sobie zamienienia się w diamenty, co jest według Minecrafta bardziej doceniane niż złoto.
Ty, ja wiem! Ej, ej, skarab, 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 skarab.
Dziękuję.
Ale słuchaj, mam lepszy pomysł. A co się... A, już kurde, głupia gra. Co się stało, jeżeli on chciał iść się załatwić? I zamieniał wszystko w złoto.
Eee, srał sztabkami.
No, a jak coś dotknął? <laughs> To musiał mieć trochę przesrane.
To wszystko się zamieniało w złoto po prostu, tak?
Mhm. Fuj. Przesrane trochę. To będą małpy? Nie, proszę, żeby nie było małp. Małep.
Bonobo. Wiesz co, ja jeszcze podejrzewam za zakłasem, że w Tomb Raider trzy były w jungle małpy Bonobo.
Nie, to są... E, to są... Pa...
Ale ty zauważ, że one się dziwnie nastawiały do Lary, a jak je zabijałeś, to tak nigle, nagle z nich tak z nich ruchy... Wróć. Z...
Uuu, nie mogę się wysłowić. Nagle z ni pietruchy, ni z gruchy, tak nagle wychodziła ta apteczka czasami i tak, wiesz, z strony tyłka tak wychodziło, tak wiesz, tak z dziury, tak nie wiadomo skąd.
No, no wiesz co? Jesteś straszny. Te małpy się nazywają, czekaj. Mm, ty, to, te, te małpy znowu są. E, pamiętałem, jak one się nazywają.
Makaki?
O, makaki, tak, bardzo, bardzo dobrze. Makaki indyjskie, dokładnie. Słuchajcie, kochani widzowie, tutaj są krokodyle i musimy je tutaj zgładzić. Potem jeszcze się udamy tam na dół po zestaw naboi.
Krok, krokuś.
A właśnie miałem ci tego kroka ściągnąć.
Pirat, pirat, pirat.
Mhm, a kto o to prosił? Jeszcze większy pirat, pirat, pirat.
No bo nigdzie w sklepie nie mogę dostać.
No tak, no. To jest jedyne wytłumaczenie dobre.
Tak, no serio. Eee, nie ma w żadnym sklepie, ani w Berlinie, ani w Empiku, ani nigdzie, ani...
Ej, gdzie te głupie małpy mi tu jeszcze latają?
A chcę oryginał.
No i bardzo dobrze. Ej, na magnumy mi się kończą. Larka, proszę cię, wychodź. Ginże. O, zginął dziadyga. Okej, słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się dokończyć tę planszę. Wiem, że już się powtarzam. I także mam nadzieję, że uda mi się... Ee...
Kto uważa inaczej, że mu się nie uda teraz nagrać całego poziomu, niech pisze komentarz i potem wszyscy niech łapkują do góry.
<laughs> I jeszcze mam nadzieję, że... A, zapomniałem, na co miałem nadzieję. Kurde, zapomniałem. Aha, że sekrety mi się uda wszystkie zdobyć, tak. Na to mam nadzieję.
Skuchą, skuchą.
Mm, kochany! Zamknij się!
<laughs> O, nowa wersja, ciociu.
Kurde, spieprzyłem.
Szaleństwo.
Czy nie, ona kiedyś powiedziała: kochani, debile!
<laughs>
Czy nie ma tak jak te przeciwstawne słów.
Ty miałaś mi ciocia podesłać oryginalną wersję.
A nie podsyłałem ci?
Nie.
I jak to?
No nie.
Dziwne.
Widzicie, zapomniał o mnie.
Nie, nie zapomniałem. Ale słuchajcie, jak tutaj skoczyć, bo ja nie wiem.
No sorry, ale ci nie pomogę, bo nie widzę ślepne.
Ach, to takie dupy. Mm, to będzie trudno, słuchajcie.
<clears throat>
Oj, kularka, proszę cię. Ja się przyzwyczaiłem do Jill Valentine, która jest czasami inteligentniejsza od ciebie i ładniejsza. Czasami. Więc proszę cię, Larka, nie drażnij mnie. O, udało się.
Już zdradzasz Larę z inną. Dopiero co się z nią pogodziłeś.
No właśnie. Nie, pobrałem się na nowo.
No właśnie.
Larka to rozumie.
No nie wiem.
Raz. O.
Chociaż nie, do niej monogamia nie pasuje.
Pasuje. Ja już byłem w związkach z różnymi postaciami z gier. Uhuhu, byście nawet nie policzyli. Od Lego...
Z, z Szymkiem też?
A może. <laughs> A może. Ale byłem też w Dragon Age'u z Morrigan. Taką fajną czarodziejką. Mm.
Hmm?
Bardzo fajną. Swoją drogą. Dobra, nieważne. Mm. Co my żeśmy tam zdobyli? Aha, tam był tylko sekret, tak?
A gdzie jesteś, bo nie widzę.
Yy, na tych akweduktach, które swoją drogą są rzymskie, ale dla gry to...
A byłeś już w baseniku w literze T kształcie?
W czym?
W basenie o kształcie litery T.
Yy, ja bym też mógł to inaczej zinterpretować niż literę T, nie? Ale, ale tak, powiedzmy, że byłem. Słuchajcie.
Ale na tym nagraniu, znaczy w sensie przy tym nagrywaniu za teraz.
Mm, no tak, tak, chyba. Słuchajcie.
A tam zebrałeś sekrety?
Tak, już jeden zdobyłem i słuchajcie, muszę tutaj zrobić coś takiego, żeby zdobyć te przedmioty. Będę musiał za chwilę lecieć znowu całą planszę.
O, o, słyszę sekret.
No. Za chwilę będę musiał znowu lecieć całą planszę, tylko po to, żeby się wrócić tam, bo mi się zachciało zbierać sekretu. Także musicie się...
Wiesz, ja już mam nagrany cały Tomb Raider dwa i mam yy, taką informację, że zebrałem wszystkie sekrety czterdzieści osiem na czterdzieści osiem.
Ale gdzie?
<laughs>
W czym?
Dwójeczce, dwójeczce.
A co to? Jaka dwójeczka? O co chodzi? Bo ja nie wiem.
No ja pierdolę, jaki fail.
Ja nie wiem, ja nie wiem, co to jest Tomb Raider. Ja nie wiem. Co to jest?
Nie wiesz, którą część nagrywam?
A co to jest Tomb Raider? Bo ja nie wiem. <laughs> Nie, słuchajcie, dzisiaj mam po prostu wyśmienity humor i mi odwala.
Palm face, palm face.
I mi dzisiaj, słuchajcie, odwala, musicie mi wybaczyć. Małpy.
On nie odwiedza mojego kanału od miesiąca.
Ale już odwiedziłem i obejrzałem aż jeden odcinek.
Tak, custom na święta Wielkiej Nocy nagrywany.
No.
Powodzenia.
<laughs> Chociaż coś. Ja pierdzielę małpa. Małpa.
Mhm.
Okej.
Bonobo?
Okay. E, nie, to jest goril. Gorilla.
Skąd wiesz, że nie przebrany?
<laughs> Biedny.
<laughs> Zdejmujesz maczkę, a tam bonobo ci wyskakuje.
<laughs> Słuchajcie, to ja sprawdzę z zakł- kurczę, ze skarabem, jak to się nagrywa i zaraz do was wracamy. Okej, jesteśmy z powrotem, wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy, kochani widzowie. Nie dokończymy jednak niestety tej, tej planszy. Słuchajcie, dobrze, że ja zrobiłem szybki zapis.
Cheater, cheater.
Zaraz do was wracamy. <laughs> Resztę zdobędę. Jesteśmy z powrotem.
Znowu. Trzymajcie kciuki, kochani. Kochani.
<laughs>
A... Ale ej, to nie tu?
A wszyscy twoi widzowie, nie trzymamy.
Jak nie możecie? Skiba was zje.
Hi, hi, hi.
Wiecie co, jednak ten odcinek się dzisiaj pojawi. Zrobię to dla was. Tak bardzo was kocham. <laughs> Nie no.
Dziękujemy, wiesz co.
A nie ma za to. Pierwszy raz powiedziałem, że kocham swoich widzów. Nie no, nie, nie no, no was lubię, no kochać to bez przesady, nie? Nie no, nie wiem. Nie no, kochać to mogę Larę, nie? Też nie wiem, no dobra, bardzo was lubię, moi drodzy widzowie. Bo kochać to tak łatwo powiedzieć.
Mnie też?
No tak, no oczywiście.
No.
A nie, ty jesteś zagrajmerem, ciebie nie lubię. <laughs> Ty musisz być widzem. Nie no, przecież cię...
Czasami cię oglądam, tak?
To przecież cię lubię, dziadku mrozie. Okej. Wiem, że to jest marnotrawstwo używać na nietoperze magnumy, ale co ja zrobię?
No, trochę.
To wiecie co, zmienimy broń.
Wiecie, jak ja na Dziubasa w Tomb Raiderze dwa leciałem z harpunnikiem.
Na kogo?
Na Dziubaska.
A co to jest?
No, w I C Palace.
A, Malwina, tak zwana.
Dziubasek.
Malwina.
Dziubasek.
<laughs> Malwina.
Dziubas.
Malwina!
Dziubas!
Malwina!
Na smoka też poszedłem z harpunnikiem.
Na co?
Na smoka.
O, no to gratuluję. W ogóle przepraszam, że klatki znowu spadają. A to już niestety nie moja wina. Znaczy na szczęście albo niestety. Ej, słuchajcie, co tutaj jest? Aha, okej. To jest złudzenie optyczne. W ogóle słuchajcie, nie wiem, który raz to powiem, ale gram w Resident Evil jeden i jest super gra.
Tak chciałbym tak gwoli takich ciekawostek technicznych, przyrodniczych, komputerowych, pecetowych, Tomb Raiderowych,
Mhm. Co powiedzieć?
że w Tomb Raiderze na P C można zrobić muzykę.
Co to znaczy? Co to znaczy?
No to, że nie tylko na P S X-ie musisz grać, żeby mieć muzykę w Tomb Raiderze jeden.
Tak, a jak to zrobić? Ej, podziel się posiłkiem. Podziel się posiłkiem, powiedz, jak to zrobić.
To jest od chuj roboty.
Mhm.
Ale jak wejdziecie na mój kanał i zobaczycie film pod tytułem Prezentacja gry Tomb Raider jeden poziom Caves z muzyką w tle, to się okaże, że tam jest muzyka. I to jest na P C.
Mhm. Wow. To słuchajcie, wiadomo, kogo dzisiaj oglądacie tej nocy. Tej nocy oglądacie Skaraba. Tak.
Ja tam tylko dziewięć minut.
dziewięć minut rozkoszy u Skaraba.
<laughs>
Okej. Lecimy dalej. E, niedługo będziemy, słuchajcie, kończyć ten parcik.
E, ale postaram się, żeby jeszcze on trochę potrwał. Aha, to będzie...
Ten utwór też lubię.
Ja najbardziej lubię ten główny. O, F K jest dostępna na Skype'ie. Pozdrawiamy taka masę teraci.
Pozdrawiamy.
Chodź, Kicia. Kicia.
Chociaż nie miałem przyjemności jeszcze porozmawiać, ale pozdrawiam.
Myślę, że będziesz miał jeszcze. Ej, zostało mi osiemdziesiąt jeden naboi do magnumów tylko. Bieda. Srała bieda i płacze.
Marnotrawstwo.
Jak to się mówi? Nie, nie marnotrawstwo, bo po to to jest z drugiej strony. Po to zbieram te wszystkie sekreciki, nie?
Mhm.
Okej, czy w końcu zdobędę te... Nie!
Fail?
My fucking bitch whore motherfucker. Może wszystko od początku. No nie, no to jest jakiś żart, nie...
Hihi.
Huragamiczny wiatr normalnie. Dobra, słuchajcie, wszystko w następnym parcie, także do zobaczenia.
Za miesiąc. <laughs>
<laughs>